Cześć, witajcie kochani, z tej strony Tomek Rymanowski. Tematem dzisiejszego odcinka będzie staw ramienny i łopatka. W dzisiejszym filmie jedno bardzo istotne, bardzo ważne ćwiczenie uzupełniające najpopularniejsze protokoły rehabilitacyjno-treningowe, bo jak popatrzymy na trening w odniesieniu do dysfunkcji tego obszaru, tego połączenia stawowego, to jest tam bardzo dużo ruchów rotacyjnych i jak najbardziej jest to ok, to trzeba robić, tego potrzebuje staw ramienny, ale łopatka i staw ramienny potrzebuje jeszcze jednej pozycji, jeszcze jednego ćwiczenia, a jest ono niedoceniane i pomijane i nie jest tak brane pod uwagę, jak właśnie ruchy rotacyjne, a biorąc pod uwagę jego wartość, to myślę, że z tego ćwiczenia wyniesiemy, wyciągniemy jeszcze więcej niż z popularnych, oczywiście w różnej formie, ruchów rotacyjnych. Ale kochani, znowu będę nawiązywał do procesu ewolucji, do tego, jak pierwotnie był skonstruowany nasz staw ramienny, a właściwie do czego pierwotnie służyła nam kończyna górna. No, pełniła ona funkcję jaką? Podporową. No właśnie, pełniła funkcję podporową. I teraz popatrzcie, kochani, na to, jak to jest niezgodne z tym, co oferuje nam staw ramienny, no bo przecież oferuje nam bardzo dużo swobody w odniesieniu do ruchu, natomiast mamy całą masę problemów na wysokości stawu ramiennego, na wysokości łopatki, bo nie da się powiedzieć staw ramienny, nie uwzględniając łopatki, no bo przecież powierzchnia boczna łopatki to panewka łopatki, tak więc źle ustawiona łopatka to zła praca stawu ramiennego, to zła praca obojczyka, czyli stawu barkowo-obojczykowego, mostkowo-obojczykowego. No bo też jak się zastanowicie, to tak naprawdę łopatka łączy się z tułowiem za sprawą obojczyka. No i gdy brakuje tej funkcji podporowej, gdy brakuje tej kompresji stawowej, to pojawia się cała masa problemów. Dlaczego? Bo funkcja podporowa i ruch pchania, ustawiając w odpowiedni sposób kończynę górną, uruchamia bardzo ważny mięsień. Mięsień jaki? Zębaty przedni. Oczywiście istnieją też ćwiczenia, które będą angażować do pracy mięsień zębaty przedni bez tej komponenty kompresji, ale jeżeli mogę sobie ją wykorzystać, jeżeli mogę sobie ją wprowadzić, to dlaczego z tego nie skorzystać? Zupełnie inaczej wtedy będzie układ nerwowy widział to połączenie stawowe. No bo zobaczcie, mamy staw biodrowy, jest mocna panewka, Jest solidnie osadzona głowa kości udowej i biorąc pod uwagę jakby masywność w cudzysłowie tej konstrukcji, to tu powinno się pojawiać więcej jakby problemów takich czysto w odniesieniu jakby do ruchu. A coś, co jest tak wolne w swoim połączeniu, tak swobodne, o, może to jest dobre sformułowanie, nie powinno być tak problematyczne. Abstrahując od tych dolegliwości, które są wynikiem dysfunkcji typowo mechanicznych, no bo biorąc pod uwagę dysfunkcje wisceralne i inne różne formy bólu, dysfunkcji przeniesionego z trzewi, no to czasem mamy do czynienia z ograniczeniem ruchomości na wysokości łopatki stawu ramiennego, a w ogóle nie dotyczy jakby ta pierwotna dysfunkcja struktur w okolicy obręczy ramiennej, ale dzisiaj popatrzmy na samą biomechanikę właśnie obręczy ramiennej. Kochani, dużo mamy tych ruchów rotacyjnych, już żeśmy sobie powiedzieli, że była ta funkcja podporowa, że musimy uruchomić mięsień zębaty przedni. Dlaczego? Bo on klei łopatkę do powierzchni żebrowej. Zobaczcie, że dużo ograniczeń ruchomości i dużo problemu i dużo bólu będzie generować w przypadku wznosu przez zgięcie i wznosu przez odwiedzenie nadaktywny, nadmiernie napięty dźwigacz łopatki i górny czworoboczny. A więc jeżeli te mięśnie będą nadaktywne, to ja będę musiał uruchomić coś, co będzie kleić mój kąt dolny łopatki i dodatkowo łopatkę rotować na powierzchnię boczną łuku żebrowego. A będzie to jaki mięsień? Będzie to mięsień zębaty przedni. I teraz w funkcji podporowej, jak weźmiemy sobie pod uwagę proste ćwiczenie, czyli pozycję czworaczą i jeszcze dodatkowo pompki na prostych łokciach, tak zwane pompki na łopatkach, no to jest to bardzo proste ćwiczenie, ale jest super uzupełnieniem całego procesu rehabilitacyjnego w związku z objawem zamrożonego barku, z deficytami odnośnie ruchomości, z jakby kontrolą całego ruchu, sekwencji, która odbywa się na wysokości obręczy ramiennej. Tak więc jeżeli chcemy mieć pełen program treningowo-rehabilitacyjny pod kątem stożka rotatorów, łopatki, obręczy ramiennej, jak zwał, tak zwał, to nie tylko rotacja wewnętrzna, zewnętrzna, kochani, musi się pojawić push i pull, czyli muszą się pojawić pompki, podpory, muszą pojawić się planki, ale też musi się pojawić przyciąganie hantla, sztangi, wyciągu poziomego i tak dalej, i tak dalej. Pod różnym kątem także należy używać kończyny górnej w odniesieniu do podporów. Ale dzisiaj bardzo proste ćwiczenie, które będzie w stanie wykonać właściwie każdy z Was. Przechodzimy sobie do pozycji czworaczej, przechodzimy sobie do podporu. Ćwiczenie wygląda w taki sposób. Przyjmujemy sobie tę pozycję i teraz, kochani, spróbujemy troszeczkę złapać sobie taką pozycję, żeby przenieść ciut więcej ciężaru na kończyny górne, czyli takie 40% ciężaru, 40% masy mojego ciała, waszego ciała, chciałbym, abyście zostawili z tyłu, a troszeczkę wyciągnęli głowę i przenieśli troszeczkę więcej ciężaru naprzód, na wasze kończyny górne. I kochani, teraz robimy taką sekwencję ruchu, że staramy się zapaść klatką piersiową, a teraz próbujemy pójść do góry, czyli uruchamiamy mięsień zębaty przedni. Wyobraźcie sobie taką sytuację, ja zawsze to tłumaczę moim podopiecznym, moim klientom, że mam przyklejone na klej ręce, ale coś mnie parzy w klatkę piersiową i chcę jak najbardziej od tego uciec i jeżeli mam przyklejone ręce, to mogę zrobić tylko to. No nie? Czyli uruchamiam sobie zębaty przedni, zastygam sobie w tej pozycji i teraz na prostych rękach, na aktywnym, zębatym przednim robię takie kołkowe w cudzysłowie chodzenie na rękach. A więc mam uruchomiony zębaty przedni i teraz odrywam jedną rękę prostą, hop, i wracam do tej pozycji. Hop, hop, hop. I teraz zobaczcie, oprócz tego, że mam ten ruch jakby wypchnięcia, mam tą pompkę wykonaną na łopatkach, to jeszcze to odrywanie rąk powoduje, że ja się rotuję raz w stronę lewą, raz w stronę prawą, a więc jeszcze daje więcej komfortu w odniesieniu do stawu ramiennego, bo zbliżam się bardziej do tej fizjologicznej płaszczyzny łopatki, czyli jest mi bliżej do tego kąta 30-35 stopni. Zobaczcie jeszcze raz, czyli aktywacja zębatego i teraz hop, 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 hop. Tak? I chodzę sobie raz prawa, raz lewa. I zobaczcie, że teraz mam mocno aktywny zębaty przedni i jeszcze dodatkowo wykonuję sobie ten ruch rotacyjny i jest to super uzupełnienie popularnych ćwiczeń rotacyjnych właśnie o ten podpór przodem, o to odrywanie ręki raz jedna, raz druga i tym samym uczę moją łopatkę, aby była w prawidłowej pozycji w odniesieniu do odcinka szyjnego, piersiowego i pozostałych segmentów mojego ciała. Bo jeżeli zębaty przedni nie będzie aktywny, jeżeli łopatka będzie ustawiona w nieprawidłowy sposób, to trudno wymagać od stawu ramiennego prawidłowej pracy.
Kochani, wykonajcie sobie to ćwiczenie na czas, na ilość powtórzeń i koniecznie podzielcie się ze mną wrażeniami w sekcji komentarzy. W dzisiejszym filmie to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Pozdrawiam Was. Cześć!